W kolejnym kroku zobaczymy, jak zrobić coś, o co pytało wiele osób, czyli jak w praktyce podłączyć kalendarz poczty Gmail do programu Microsoft Outlook. Po pierwsze, musimy otworzyć interfejs kalendarza Gmail. Klikam następnie kółko zębate w prawym górnym rogu ekranu, a potem wybieram Ustawienia. Po chwili powinniśmy ujrzeć okienko ustawień kalendarza, w którym znajdziemy parę zakładek. Przechodzimy do zakładki Kalendarze. Widzę na liście interesujący mnie kalendarz produktywni kropka p l i klikam jego nazwę, przechodząc do szczegółów kalendarza. Następnie odszukuję linijkę Adres prywatny, obok którego powinny znajdować się dwa guziki X M L oraz iCal. Interesować będzie nas kalendarz w formacie iCal, więc klikam w ten guzik, a w okienku, które wyskakuje w tego efekcie, mam prywatny link do tego kalendarza, którego będę mógł użyć w programie Microsoft Outlook. Kopiuję ten adres do schowka, a następnie przechodzę do Outlooka. Otwieram kalendarz, a następnie dodaję nowy kalendarz, klikając prawym klawiszem na Moje kalendarze i wybierając Dodaj kalendarz, a następnie z internetu. Zostałem poproszony o adres kalendarza, więc wklejam link, który powinien być w tej chwili w moim schowku. Po kliknięciu OK potwierdzam, że chcę otrzymywać uaktualnienia tego kalendarza, co spowoduje regularne odpytywanie Google'owego kalendarza o potencjalne zmiany. Jeśli wszystko się powiodło, obok mojego kalendarza z programu Outlook powinien otworzyć się nowy kalendarz z poczty Gmail. W dowolnym momencie mogę go wyłączyć, klikając znacznik przy jego nazwie po lewej stronie w liście kalendarzy. Widok dwóch kalendarzy obok siebie nie jest najwygodniejszy i dlatego użyjemy opcji nakładka, którą można włączyć, klikając prawym klawiszem w kalendarz na liście lub klikając strzałkę wskazującą w lewo tuż obok nazwy kalendarza na górze zakładki. Obie te opcje działają dokładnie tak samo, a w ich wyniku kalendarze zamiast wyświetlać się jeden obok drugiego, zostaną na siebie niejako nałożone, pokazując wydarzenia z obu lub więcej kalendarzy na wspólnym ekranie. W dowolnej chwili mogę tę opcję wyłączyć w menu po lewej stronie lub klikając strzałkę w prawo przy nazwie kalendarza na górze zakładki. Mam nadzieję, że wszystko poszło sprawnie.